Witam serdecznie. Dzisiaj kilka słów o pewnym zdarzeniu, które miało miejsce w niewielkim sklepie, gdzie przyszedł sobie na zakupy, znaczy na konkretne zakupy, tato prowadzący dziecko za rękę. Dziecko jakieś trzy-czteroletnie, myślę, chłopczyk, który po wejściu do sklepu oczywiście rozgląda się tym swoim dziecięcym wzrokiem, dostrzegł lizaka i woła do taty: tato, kup mi lizaka. Natomiast ojciec tego dziecka spogląda na lizaka i na swoje bardzo ważne dorosłe zakupy i odpowiada dziecku: nie ma pieniędzy. Nie mam pieniędzy na lizaka. Te osiemdziesiąt groszy czy złotówka na twojego lizaka to dla mnie zbyt wiele. I wiecie, byłoby wszystko ok w momencie, gdyby ten ojciec kupował chleb, coś do chleba i jakieś tam rzeczy, które są ważne do, do życia, do przeżycia. Ale ten ojciec kupował dwie paczki papierosów i, i zapalniczkę. Zastanawiam się, w jakim świecie my żyjemy, skoro własnemu dziecku mówi się, że nie ma pieniędzy po to, aby kupić dla siebie coś, co rzeczywiście tak naprawdę nie sprawia naszego przeżycia, coś, co, co jest zwykłą używką. Papierosy ważniejsze od dziecka, tak? Niesamowita sprawa. Ja czasami mam wrażenie, że żyjemy w świecie, gdzie dzieci przeszkadzają, gdzie dzieci są złem koniecznym, no bo się urodziło, no to jest, no to jakoś trzeba je wychować. Natomiast, natomiast tak naprawdę to dziecko do niczego nie służy, więc jest niepotrzebne. Tragedia, naprawdę tragedia. Żyjemy w świecie, gdzie ludzie z rozmysłem rezygnują z dzieci, rozmy-, z rozmysłem chcą mieć jedno, jedyne dziecko tylko dlatego, że liczy się kariera. Żyjemy w świecie, gdzie dziecko z jednej strony jest zupełnie nie do ukarania i, i wszystko mu wolno, a z drugiej strony są rodziny, gdzie, gdzie dziecko nie ma żadnych praw i traktowane jest gorzej jak pies. Niewyobrażalne rzeczy, które, które się w głowie nie mieszczą. No i kilka takich przykładów. Po pierwsze, nasza kultura zakłada taki ostatnio model małżeństwa dwa plus jeden. To jest taki dość ciekawy model małżeństwa, bo w Chinach został narzucony siłą i, i, i Chińczycy nie mieli wyboru, musieli żyć w rodzinach w konfiguracji dwa plus jeden. Chodziło o ograniczenie demografii.
i o to, żeby nie było aż tak dużo Chińczyków na świecie. Ten model się nie sprawdził, Chińczycy odstąpili od tego modelu i mówi się to coraz głośniej i coraz dokładniej, ponieważ no, wybuchła wielka bomba demograficzna i to nie w sensie takim, że się Chińczycy rozwijają, tylko w sensie takim, że z powodów kulturowych i, i innych mają deficyt kobiet. Jest jedna kobieta, na którą przypada kilkunastu facetów. To jest, to jest kwestia, kwestia kultury, ale doprowadzili właśnie do tego. Natomiast w Polsce, w Europie te małżeństwa czy związki dwa plus jeden, bo to wygodne, bo jedno dziecko to jeszcze jedno dziecko, a, a dwójka to już za duży wydatek, a liczą się pieniądze, a liczy się status materialny, natomiast nikt nie patrzy na to, co będzie kiedyś w przyszłości, kiedy związki dwa plus jeden doprowadzą do tego, że nasza rasa zostanie zastąpiona przez inną. No i dzieje się to na naszych oczach niestety, gdzie przyjeżdżają do Europy ludzie, którzy mają po kilkanaście dzieci. I teraz my, Europejczycy, nie jesteśmy w stanie konkurować z kimś, kto przyjeżdża z Afryki Północnej, powiedzmy, kto ma cztery, pięć, sześć żon i kilkadziesiąt dzieciaków tak naprawdę, i oni przyjeżdżają tutaj i zaczynają zaludniać Europę i robią to w sposób zastraszająco szybki. Nasze pragnienie, aby dojść do rzeczy materialnych, aby mieć status materialny tak wysoki, jak tylko możliwe i, i, i pragnienie tego, żeby, żeby ten status materialny określał mnie jako mnie, sprowadziło, no myślę, że skraj zagłady na, na Europę. I, i możecie mówić, że to taka czarna wizja, ale, ale rzeczywiście no, no ja tak to widzę. No jest to mało subiektywne, czy zupełnie nieobiektywne. E, mało obiektywne. Jest to mało obiektywne, nieobiektywne, e, ponieważ to jest moja wizja, ale rzeczywiście tak to się dzieje tutaj. I ja myślę, że, że poniesiemy tego straszliwe konsekwencje. E, Mówi się już w tej chwili w Polsce, że jest coraz więcej ludzi starszych, coraz mniej dzieci i w przyszłości emerytury będą coraz mniejsze, ponieważ coraz mniejsza ilość ludzi będzie pracować na emerytów.
Ale dzieje się to przede wszystkim dlatego, że status materialny młodych ludzi teraz jest tak wysoki, że, że oni nie chcą z niego rezygnować i przyzwyczaili się tak do luksusu, do, do bogactwa i do dobroci, że, że no, nie, nie, nie są w stanie wyjrzeć poza to. I teraz powiecie mi na pewno, że no tak, ale gdzie tu w Polsce bogactwo, gdzie luksus i tak dalej. No porównajmy sobie Polskę sprzed, sprzed dwudziestu lat do tego, co jest dzisiaj, tak? Wystarczy wejść do domu, wystarczy zobaczyć pierwszy lepszy dom i, i zobaczycie, jaka jest wielka różnica. Młodzi pewnie tego nie widzą i dla nich, dla nich to jest, to jest takie gadanie w próżnię, ale, ale starsi ludzie, którzy pamiętają Polskę sprzed dwudziestu lat, doskonale to widzą. Yy, Jeszcze powiedzmy dziesięć lat temu, kiedy wchodziło się przed jakiś blok, gdzie był parking, to no, tych samochodów stało troszeczkę, ale, ale było miejsce, tak? Bo w klatce takiego czteropiętrowego, powiedzmy, bloku, no kilka osób miało samochód. Dzisiaj jest w ten sposób, że generalnie w każdym mieszkaniu jest co najmniej, co najmniej jeden samochód, tak? I dzisiaj zaparkować na jakimś osiedlu, na, na parkingu takim osiedlowym, no to jest wyczyn. To rzeczywiście tutaj trzeba być niesamowicie sprawnym i mieć dużo szczęścia. To można widzieć gołym okiem i to, to nie jest jakaś tam rzecz, która, która jest nierozstrzegalna. Tak, tak jest i tak się dzieje. Jeśli natomiast spojrzymy na dzieci, to zobaczcie, kiedyś dzieci potrafiły same wymyślać sobie gry. Kiedyś dzieci jakby były mniej, mniej tak chronione przez rodziców, przez system, przez prawo. Dziecko miało więcej swobody, a, a z drugiej strony te, ta dyscyplina, to, to karcenie dziecka czasami rzeczywiście zbyt duże, ale, ale to przywoływanie dziecka do, do porządku powodowało, że, że, że dzieci rozumiały swoje granice, że one wiedziały, gdzie mogą, a gdzie nie mogą się poruszyć i, i każdy wiedział, że jeżeli zrobię coś tam, to poniosę karę i, i tak było. Dziecko wychodziło na dwór, aby się bawić z kolegami, nie było y, telewizo- telewizora. No, telewizory były, ale były y, programów telewizyjnych nie było aż tyle, były dwa programy w telewizji polskiej i tyle. Nie było internetu, nie było komputerów, nie było komórek.
I dziecko było zmuszone do tego, żeby chcąc się pobawić, ewentualnie wyjść i wchodzić w interakcję z kolegami, iść gdzieś z nimi, no, wymyślić jakąś grę. Bawiliśmy się w podchody, graliśmy w piłkę, gdzieś wyjeżdżaliśmy na jakieś biwaki, organizowaliśmy sobie jakieś ogniska, no, no, no cuda, cuda się robiło, żeby, żeby móc spędzić wolny czas. Dzisiaj? Dzisiaj to wszystko jest wycięte zupełnie i tego nie ma. Po prostu nie ma, zupełnie nie ma, dlatego że dziecko siedzi przed komputerem, siedzi z komórką w ręku i, i, i to jest wszystko, co, co jest, co jest, co jest dla niego ważne. Ja obserwowałem w szkole czasami takie zachowania, kiedy z jednej strony korytarza i z drugiej strony korytarza sobie, sobie siedziały dwie osoby i nawzajem do siebie pisały es em esy. Tak, a siedziały od siebie powiedzmy trzy metry. I piszą do siebie es em esy i rozmawiają przez es em esy albo przez y, komunikatory, tam nie wiem, y, przez Facebooka, tam Skype'a, czy cokolwiek. Tam, tych komunikatorów jest cała masa na, na telefony komórkowe. I nie rozmawiali twarzą w twarz. Rozmawiali ze sobą, ale, ale za pomocą komunikatora. I to jest taki symptom, który, który pokazuje, jak bardzo chore jest nasze społeczeństwo. Społeczeństwo, które ucieka w sieć, ucieka w media, ucieka w wirtualny świat i nie jest w stanie, boi się i nie jest w stanie nawiązać kontaktu z, z drugą osobą, jakiejś interakcji. Ja czasami specjalnie prowokuję niektórych ludzi i staję przed kimś i taka, taka prosta rzecz, patrzę prosto w oczy, kiedy rozmawiam i, i słuchajcie, to jest dwadzieścia czterdzieści sekund, jak rozmówca zacznie opuszczać wzrok, szukać gdzieś tam i, i nie jest w stanie spojrzeć w oczy. Nie jest w stanie, po prostu to, to jest dla mnie coś, coś dziwne, kiedy ja nie jestem w stanie patrzeć na osobę, z którą rozmawiam. Chore. Badania pokazują, że jesteśmy coraz bardziej uzależnieni od internetu, od sieci i tak dalej. Ale jeszcze jest ważniejsza rzecz, która, która, o której chciałem dzisiaj mówić, jakoś temat mi ucieka, to jest właśnie to, jak wygląda relacja z rodzicami. I dzisiaj wystarczy troszeczkę badań socjologicznych poczytać, żeby zobaczyć, jak bardzo zniszczona jest rodzina, nie tylko w Polsce, ale i także i w Europie, i, i na świecie, jak bardzo rodzina cierpi na tym, co się dzieje. No to jest, to jest coś niesamowitego. I teraz kilka takich przykładów.
Bliźniaki, dwaj chłopcy, którzy chodzili do jednej klasy i rodzice posiadający, no żeby nie zdradzić, powiedzmy tak, sklepy, tak? Może w ten sposób, jakąś sieć sklepów. I teraz chłopaki co najmniej raz w tygodniu wyczyniali jakiś numer. Ich koronnym numerem było to, że jeden drugiemu przebił rękę cyrklem. I wcale, wcale nie pomyliłem się, tak, przebił mu na wylot rękę cyrklem. Dlaczego? Po to, żeby z szkoła, nauczyciele, dyrekcja, nie wiem, byli zmuszeni wezwać rodziców. Rodzice byli tak zapracowani, że wychodzili wcześnie rano do swojej pracy i wracali późno wieczór. Dzieciaki były z opiekunką i z babcią. I było to tak nieznośne dla tych dzieci, że oni musieli coś przynajmniej raz w tygodniu wywinąć w szkole, aby, aby zwrócić na siebie uwagę i to tak, żeby rodzice musieli zostać wezwani do, do, do szkoły. E, rodzice myśleli, że jeżeli rzucą takiemu dziecku, powiedzmy tam w czwartej klasie, dwie stówki e, dwa razy w tygodniu czy trzy razy w tygodniu i powiedzą, kup sobie coś, to jest sprawa załatwiona. Bzdura totalna. Takie dziecko nie chce dwóch stówek dwa razy w tygodniu czy cztery, trzy razy w tygodniu. Ono nie chce nawet, nawet tysiąca złotych i, i nawet codziennie. Ono chce po prostu przytulić się do swojego ojca, do swojej matki. Tego nie było w tej rodzinie i, i popatrzcie, to nie jest rodzina patologiczna w tym sensie, że tam jest alkohol, bicie, jakieś tam narkotyki czy, czy, czy coś. To nie jest rodzina patologiczna w takim sensie. Natomiast zastanawiałbym się, czy nie można tego nazwać rodziną patologiczną w sensie, powiedzmy, dźwignięcia tej odpowiedzialności rodzinnej, czy, czy po prostu tego, co, co nazywamy zwyczajnie miłością rodzicielską. Bo ja nie wiem, czy tam te dzieci były kochane, jeżeli chodzi o miłość rodzicielską. No to jest taki pierwszy przykład. Innym przykładem, który tutaj warto przytoczyć, to jest taka rodzina lekarzy, gdzie tak bardzo byli zapracowani sobą lekarze, że, i to jest bardzo drastyczny przykład, proszę, jeżeli ktoś nie chce, to niech tam przewinie parę, parę minut, ale, ale to, to też trzeba powiedzieć i no nie będę podawał tutaj źródeł, ja to znam z, powiedzmy z osobistej, osobistego kontaktu z niektórymi ludźmi, gdzie y, dziewczyna, nastolatka popełniła samobójstwo w swoim pokoju i rodzice, lekarze odnaleźli ją dopiero trzy dni później.
Trzy dni. Trzy dni była u siebie w, w pokoju martwa i rodzice się nie zorientowali, tak? To jest już, myślę, że szczyt wszystkiego. I teraz, czy my mówimy tutaj o dysfunkcyjności rodziny? No oczywiście, że tak. I to nie w kontekście alkoholu, czy, czy powiedzmy jakiejś narkomanii, czy, czy czegoś tam jeszcze, ale w kontekście sukcesu, który ci ludzie osiągnęli. Bo to są ludzie, którzy osiągnęli pewien sukces, to są ludzie, którzy żyją na pewnym standardzie, na, na pewnej stopie i tak rzeczywiście ekonomicznie to im tam nic nie brakuje. Natomiast zupełnie dzieje się coś bardzo złego w momencie, kiedy, kiedy wchodzą w relacje z innymi, z innymi ludźmi, a szczególnie z własną rodziną. I teraz ja tak sobie pomyślałem, no tak, najważniejsze dla tego ojca, to co było na początku, było kupić dwie paczki papierosów, żeby przypadkiem wieczorem nie brakło i nie trzeba było gdzieś po papierosy iść. Natomiast te parę groszy na lizaka dla dziecka, no właśnie. Ktoś powie, no tak, dba o jego zęby, bo cukier to szkodzi, prawda, biały zabójca. No dobra, okej, no. Niech to nie będzie lizaczek, tylko jogurcik, tak? Ale, ale popatrzcie, to jest, to jest takie, takie kontrastowe zestawienie papieros kontra, kontra lizaczek, co jest ważniejsze dla dziecka i dla dorosłego. I, i, i teraz każdy może mówić, że kocha swoje dziecko, tak? Tylko że miłość nie, nie objawia się tym, że ja pójdę do szkoły i opierdzielę nauczyciela za to, że nauczyciel zbyt wiele wymaga albo że, nie wiem, za dużo zadaje, bo tutaj też trzeba wypośrodkować i wiedzieć, co dla dziecka jest dobre. Natomiast y, miłość objawia się w tym, że ja zaspokajam potrzeby dziecka. I to potrzeby niekoniecznie fizyczne. Dziecko to nie jest tylko fizyczność. To nie jest tylko dwie stówki dane dziecku. Ja czasami bardzo prowokacyjnie śmieję się, że niektórzy ludzie nie wychowują dzieci, a ich hodują. Hodują dokładnie tak, jak się hoduje świnkę, krówkę, jak się hoduje pieska, konika. Bo co taki zwierzaczek potrzebuje? Żeby było ciepło w nocy, żeby dobrze zjeść, żeby było zdrowo, tak? Tego potrzebuje taki zwierzaczek. No i co jeszcze? No i żeby była jakaś w miarę spokój, cisza, pobiegać troszeczkę, wszystko. A teraz jak ludzie próbują w cudzysłowie wychowywać swoje dzieci? Ubiorę, ma ciepło, żeby się Położył spać, żeby miał gdzie, gdzie posiedzieć. Rzucę trzy stówkę, odpierdziel się ode mnie, bo jestem zajęty. I tutaj czym to się różni? Wychowanie to jest towarzyszenie drugiemu człowiekowi, tak? To jest stawianie mu pewnych wymagań, to jest stawianie mu celów, to jest pokazywanie, jak sobie radzić z niektórymi rzeczami w życiu, typu stres, typu przeciwności, tak? Gdzie to jest? Jeżeli rodzice nie chcą, nie chcą z dziećmi przebywać, nie chcą z nimi rozmawiać, nie zależy, to tak wygląda, jakby nie zależało rodzicom na swoich dzieciach. No taki smutny to odcinek, no bo, bo tutaj nie ma nic optymistycznego. No może oprócz tego, że, że na szczęście nie wszyscy rodzice tacy są i znam bardzo dużo rodziców cudownych, którzy rzeczywiście swoje dzieci bardzo kochają i wychowują je jak tylko mogą. Spotkałem także ostatnio taką mamę, która tłumaczyła cierpliwie swojemu dziecku jakąś tam rzecz i, i tłumaczyła ją po raz któryś cierpliwie, spokojnie, aby, aby dziecko zrozumiało i wcale się nie denerwowała, że dziecko nie rozumie. Spotkałem rodziców, którzy wymagają od swoich dzieci i dla zasady nie kupują im wszystkiego, co dzieci chcą, bo dziecko oczywiście ono będzie chciało to, czy tamto, czy inną rzecz, ale dziecko nie rozumie, jaka jest wartość pieniądza, nie rozumie, czy, czy to jest dobre, czy złe, czy chce, czy nie chce. Znam kobietę, która powiedziała dziecku: dobrze, możesz sobie kupić y, zabawkę, ale sama za tą zabawkę zapłać. No, efekt był fajny. Jak opowiadała, to to się uśmiałem, bo rzeczywiście dziecko kupiło sobie tą zabawkę i wtedy zrozumiało, ile to wysiłku kosztuje kupić coś takiego. Po pierwsze, będzie szanowało to, co kupiło, a po drugie, dobrze się zastanowi, czy to jest warto i czy, i czy jest to naprawdę konieczne, potrzebne i tak dalej. Oczywiście to są przykłady różne i tutaj nie ma co y, mówić, że, że społeczeństwo jest całkiem złe, czy całkiem zepsute, czy, czy bardzo dobre i super i nie ma nic złego w społeczeństwie. Wszędzie są plusy i minusy, każdy ma swoje zalety i wady. Są w naszym społeczeństwie rodziny dysfunkcyjne i są rodziny, które, które stanowią wzór dla nas. Pytanie tylko, które warto sobie zadać, to jest, co zrobić, żeby nasze rodziny były naprawdę prawdziwymi, kochającymi się, dobrymi rodzinami, w których będzie rzeczywiście i miłość, i dobroć, i nauka tego, w jaki sposób dobrze przejść przez życie. Myślę, że warto się nad tym zastanawiać. A ten obraz tego ojca kupującego papierosy, spotykam go czasami, tego ojca kupującego papierosy, to pozostanie mi chyba do końca życia w, przed oczami, kiedy spogląda na dziecko i mówi: nie ma pieniędzy, tak, nie ma pieniędzy. No, szkoda, że pan nie kocha swojego dziecka. Cóż, pozdrawiam wszystkich. Hej.